Oj! To podobno najlepszy kontroler na świecie. Rozpakujmy go. Mamy. Ten pad to Easy S M X model X dwadzieścia. Mamy dongla dwa przecinek cztery gigaherca, kontroler, ale o nim zaraz, przewód U S B oraz instrukcja. No i uwaga, przechodzimy do naszego zawodnika. Powiem wam, tu jest w ogóle guma. Jeżeli kojarzycie pady od Xboxa, to tutaj jest właśnie taka faktura. Jak sami możecie zauważyć, mówię o Xboxie nieprzypadkowo, gdyż jest to layout właśnie od Xboxa. Te cztery przyciski są, uwaga, mechaniczne. Co dalej? Mamy tutaj magnetyczne gałki, przez co są one trwalsze i bardziej precyzyjne. No ale kiedy odwrócicie ten kontroler na drugą stronę, tu robi się dużo ciekawiej, bo mamy aż cztery programowalne przyciski, a do tego tutaj są takie suwaki. Powodują one, że wasze triggery zamieniają się w przyciski. Przycisk, trigger. Przydaje się to na przykład w strzelankach. I warto dodać, że te triggery też są magnetyczne. A tutaj macie przełącznik urządzeń i uwaga, możecie ten kontroler podłączyć nawet do Tesli. Nie żartuję. Włączmy go. On ma podświetlenie R G B i siedem trybów pracy świateł. Widzicie te przyciski? Patrzcie to! No i warto dopowiedzieć, że te analogi są ściągalne. Ale zapytacie, Otóż gdy włożycie ten analog inaczej, możecie zmienić jego wysokość.
Dlaczego?
A tak prezentuje się ten pad w porównaniu do pada od Xboxa. Muszę powiedzieć, że ten jest dużo lżejszy. No i możecie nawet zmieniać podświetlenie albo ustawić jeden kolor. A nawet dostosować siłę wibracji. Warto dodać, że ten pad działa na częstotliwości tysiąc herców, a producent mówi, że ten pad wystarcza na osiem do dziesięciu godzin grania. Dajcie znać, w co mam zagrać na tym kontrolerze oraz jak wam się podoba. Cena w komentarzu.